Jak Państwo pamiętacie, ostatni odcinek programu Musisz to Wiedzieć to moje skojarzenie z tym, że Balcerowicz pompuje Konfederację. Zresztą bardzo, bardzo podobne idee właśnie tego promotora interesów amerykańskich, pana Balcerowicza. Proszę Państwa, młodzi ludzie nie pamiętają, jakie straty, jakie tragedie ludzkie, jak nam zabrano nasz kraj, potencjał, nasze wyobrażenia o tym, jak będziemy działać, jak będziemy budować. Proszę Państwa, po dziewięćdziesiątym roku przedsiębiorczość wystartowała. Ludzie zaczęli się bogacić. Równolegle e, zaczęto nas okradać z naszego dorobku, z przedsiębiorstw, e, które to przedsiębiorstwo nasi rodzice, nasi dziadkowie budowali potężnym wysiłkiem. Mój ojciec e, za darmo w organizacji Służba Polsce budował osiedle mieszkaniowe Nową Hutę. E, w ramach podziękowania dostał koszulkę i krótkie spodenki. To, to była ta, ten jego wysiłek. Nosili, nosili na plecach cegły. Nie było wtedy dźwigów i tak dalej. To był potężny wysiłek. A potem po dziewięćdziesiątym roku przyszli Balcerowicze i to wszystko zaczęli rujnować, tłumacząc nam pierdoły, że to jest dla naszego dobra. Tak jak teraz tłumaczą nam, że kosztowanie się na rzecz rządów pana Zełenskiego to jest dla naszego dobra. Tak, takie same głupoty nam wciskają. No i proszę Państwa, wiecie, że skojarzyłem pana Balcerowicza. Dla mnie i dla ludzi, którzy znają się na polityce, rozmawiałem z ważnym politykiem jednej z, z dużych partii. E, e, to jest ewidentne, że Balcerowicz promuje Konfederację, głównie Mentzena i te wszystkie sytuacje z tym związane, które wydarzyły się w ciągu ostatnich tygodni i miesięcy, są dowodem na to, że Konfederacja jest na dopingu kapitału amerykańskiego, który cały czas reprezentuje pan Balcerowicz na terenie Polski. To jest człowiek, który siedzi w cieniu z dużymi możliwościami. Prasa łasi się, myślę, że nie za darmo, żeby e, mieć względy u pana Balcerowicza. I stąd uważam, że tyle zainteresowania prasy Konfederacją, a to, a to pompuje, a to sprawia popularność. No i po wygłoszeniu tego w programie z, sprzed dwóch dób, bo dwie doby minęły, e, odezwały się e, podobne głosy. Sam, gdy to wypowiadałem, tutaj skonsultowałem z montażem, czy to nie jest zbyt pojechana teoria. No, mieliśmy, jeszcze z kilkoma osobami to skojarzyłem, e, skonfrontowałem. Miało to sens i dlatego to Państwu powiedziałem. E, a przecież proces trwał od tygodni, miesięcy.
To zastąpienie Korwina Mentzenem i inne sytuacje, zmiana retoryki z niby prorosyjskiej na antyrosyjską, to co, coś się wydarzyło, proszę Państwa, te, te trzy miesiące temu, około trzech miesięcy temu, coś się wydarzyło, jakiś układ zaszedł. Panie Braun, a gdzie pana konferencje odcinające się? A gdzie pana krytyka? Halo, panie Braun, wyjdź pan z nory, wyjdź pan z nory. Bo wśród swoich owieczek pan cały czas podtrzymuje tę fikcję. Powinien pan frontalnie zaatakować Mentzena i Bosaka. A pan siedzi w środku i pieniądze. Już sobie wyobrażacie tam wszyscy, jakie będziecie mieli? Nie będziecie mieli żadnych rządów. Proszę Państwa, ewidentnie pompowanie Konfederacji sprzyja panu Mateuszowi Morawieckiemu. Myślę, myślę, że kumplowi Balcerowicza te same interesy reprezentują. Więc zyski już na horyzoncie widać. Proszę Państwa, nie będzie z tego żadnych zysków. Wall Street nas brutalnie wpuści do wojny. A oni się do tego przyczyniają. No i proszę Państwa, mamy na drugi dzień, na drugi dzień po naszym programie, gdzie mówię, Balcerowicz pompuje Konfederację, mamy, proszę Państwa, reakcję. Więc są ludzie, którzy siedzą, słuchają i bardzo dobrze. Tutaj pan Jan Śpiewak. Przy okazji, panie Janie, chciałem panu wyrazić kondolencje ze względu na śmierć pana ojca. Pan Jan Śpiewak w I P L. Balcerowicz i brak partii zmiany, a nie kryzys męskości stoją za wzrostem poparcia dla Konfederacji. Pan Jan Śpiewak dobę po nas mówi, że Balcerowicz stoi za wzrostem poparcia do, dla Konfederacji. Pan Śpiewak, pan jest bliżej centrum, pan jest Warszawka, pan powinien to momentalnie wyczuć. Z pana kontaktami? To, to pan nie widzi partii zmiany, ugrupowania w zasadzie zmiany, tak? Ruchu Dobrobytu i Pokoju? Ewidentnie pan korzysta z informacji z programu Musisz to wiedzieć, ale pan nie widzi, pan nie widzi, tak, że jest partia zmiany. Ruch Dobrobytu i Pokoju. Nie partia, ale ruch. Formacja zmiany, która się cały czas rozwija. Patrzcie, korzystają, ale nie pomogą, ale się nie przyłączą. Tak? A niedługo będą wszyscy walić drzwiami i oknami. Nie bójcie się Państwo, że nie ma nas w mediach głównego nurtu. Spokojnie, gdy popełnię błąd, to momentalnie będziemy w mediach głównego nurtu. Lepiej mały kroczek na początku, ale nie popełnić tego błędu, a potem i tak będą musieli o nas mówić. Zresztą e, jestem poddawany naprawdę wnikliwej analizie. Ja to widzę, różnym tam prowokacjom, takie dziwne pytania mi się zadaje, żeby wiedzieć, co tam u mnie w głowie siedzi. Oj, siedzi, siedzi. Jeszcze się zdziwicie. Mm. Ale zresztą to będzie na waszą korzyść, także nie podkładajcie nóg, bo nie ma sensu. Także, proszę Państwa, Jan Śpiewak, proszę bardzo, nagle wszyscy odkrywają Amerykę, Balcerowicz pompuje Konfederację.
Jaki to musi być wstyd dla tych konfederatów, którzy wierzyli w antysystemowość Konfederacji, ale to musi być wstyd. Bo tam są ludzie, którzy mają e, odpowiedni poziom wiedzy, odpowiedni poziom moralności. Dlatego niektórzy są już z nami. Tam są, ale jeszcze, jeszcze, jeszcze do, do niektórych nie dotarło. A kuglarskie sztuczki odwracają uwagę od właśnie tego odkrycia Ameryki. Tak, Konfederacja to interesy Stanów Zjednoczonych. Tu mamy pana Rafała Wosia z Interii, też dobę po nas, dobę po nas, po nas. Rozkminianie Konfederacji. Skrajna prawica, partia inceli, młodzi balcerowiczowcy? Znaki zapytania. Oczywiście, że młodzi balcerowiczowcy. Oczywiście, że tak. Proszę Państwa, Balcerowicz zawsze stawiał na młodych, bo młodych ludzi łatwiej zbajerować. Panie Leszku, mieliście kiedyś spotkanie w Inowrocławiu. Były to wybory, gdy była jeszcze Unia Wolności, były to wybory i pan na te wybory pojechał. To schyłek, ostatnia kadencja rządowa Unii Wolności. Nie spotkał się pan z członkami, dorosłymi, pełnowartościowymi członkami, tylko spotkał się pan z młodzieżą Unii Wolności. Pan zawsze stawiał na młodych, a Konfederacja to są ludzie młodzi. Czuję pana, znam pana, wiem, do czego pan zmierza i jest pan niebezpieczny dla nas, Polaków. Konfederacja razem z Balcerowiczem i jej poglądami, i jego poglądami też. I trwa też proces odwracania uwagi od Balcerowicza i Konfederacji, równoległy proces, bardzo niebezpieczny. Takie na przykład OKO press ze swoimi głupotkami, proszę Państwa, dlaczego im rośnie i, i tu też z kolei nie ma, nie ma połączeń z Balcerowiczem, który ma wpływ na media w takich tekstach jak Konfederacja, podatki do obniżenia, kobiety do więzienia, dlaczego im rośnie, co schowali do szafy, takie bzdury, proszę Państwa, to kompletnie bezwartościowe teksty. Inne, inne publikacje, Mentzen chce wiecznego małżeństwa, adwokat y, jakiś tam się oburza. Oczywiście, proszę Państwa, jakaś bzdura, wieczne małżeństwo, no, no, to nawet jest sprzeczne z, z, z doktryną Kościoła, który unieważnia małżeństwa kościelne, a co to dopiero cywilne. No, proszę Państwa, no, chcemy się, myląc, tak, w wieku dość młodym, związać z kimś, kto później okaże się zupełnie inną osobą i będziemy ze sobą walczyć i może do, do poważnych tragedii doprowadzać. No, instytucja rozwodu jest potrzebna, ale No, wtedy, kiedy Matka Boska Giedrzwałcka ich tam łączyła, wtedy, kiedy Mentzen pisał te swoich sto głupich ustaw, może nie wszystkie sto głupich, no to wtedy to było, to było ważne. To, to, to jest teraz pokłosie tego, co było fundamentem Konfederacji. I, i proszę Państwa, i głupkowate zachowanie Platformy, ewidentnie śmierdzące tu do tych wszystkich, bo proszę Państwa, nie mam żadnej wątpliwości, bo co tu oglądać, czy, kogo tu słuchać, tego bełkotu, tych, tych głupot z mediów głównego nurtu, nie mam żadnej wątpliwości, że oglądają nam ważne osoby i z P O, i z PiSu, i z Lewicy, i z Konfederacji i tak dalej. Nie mam żadnej wątpliwości. Więc odwołuję się tutaj do tych z Platformy. Uciekajcie z tej Platformy. Platforma jest do zaciukania, bo tak sobie życzy Wall Street. To nie jest przypadek, że Konfederacja popierała Dudę, żeby te ustawy korzystne dla Wall Street przechodziły. To nie jest wszystko przypadek, że tam jakieś dziwne ruchy zaczynają, zaczęły być wtedy w Platformie. To nie jest wszystko przypadek. Proszę Państwa, to nie jest przypadek, że Donald Tusk dziś zachowuje się tak, jak się zachowuje. Tu ja do tych z Platformy mówię, ratujcie się, bo następna kadencja pod rządami PiSu to będzie zaciukiwanie też was w samorządach. Jeżeli ktoś z was ma e, odpowiedni poziom moralności i wolę naprawy Polski, to nie powinno was tam w tej Platformie być. E, jest wielkie podejrzenie z mojej strony, że Tusk umożliwia e, ten pochód Konfederacji, żeby Morawiecki mógł dalej rządzić, a w następnej kadencji Morawieckiego y, zrobią z wami rzeź. Tu mamy dowód. Kierwiński, proszę Państwa, sekretarz generalny Platformy. To jest, to jest, to jest figura, to jest jakby drugi po Tusku. E, pytany przez Rzeczpospolitą. Konfederacja? Nie boimy się. Tanie wybiegi e, brunatnych chłopców. Ci, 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 ci. Proszę Państwa, oni, oni udają, że nie widzą, kto pcha Konfederację. Ja nie wierzę w to, że ktoś taki jak Kierwiński, Tusk nie widzi, z jakim zagrożeniem e, mają do czynienia. Proszę Państwa, a co jest z Tuskiem? Halo, panie Tusk, a jak pana sprawy w prokuraturze? To się ucichło tak, ucichło tak. Przecież y, y, mieli już panu tam zarzuty stawiać. Pamiętacie państwo, czy już zapomnieliśmy, czy te dwa tygodnie minęły? E, I nagle sprawa jest wyciszona. I teraz pytanie, czy taki Tusk e, byłby w stanie usypiać na przykład Platformę? Spokojnie, my się nie boimy brunatnych chłopców, my się nie boimy, e, w zamian za wyciszenie jego prokuratorskich spraw? Byłby w stanie utopić swoją partię, zjechać ją do poziomu tam dwudziestu procent albo poniżej dwudziestu procent? Czy byłby w stanie w ramach chronienia własnej dupy to zrobić?
Ja uważam, że byłby. Ja uważam, że byłby. Dziś Kierwiński mówi, nie ma żadnego zagrożenia. Jak to nie ma? Ludzie. Kto, ludzie z, Konfedera- z Platformy, kto wami rządzi? Kto wami rządzi? Potem powiem, a nie mówiłem.